Dzisiaj piątek, ostatnia tajemnica bolesna, śmierć Pana. Tak sobie myślę, że są momenty w życiu każdego człowieka, że przychodzą takie rzeczywistości, których nie da się jakoś odpędzić. Znaczy, będzie trzeba przeżyć te momenty, te rzeczywistości. Takim momentem jest śmierć, owszem. Ale są też inne. Tylko od nas zależy, jakie przeżyjemy. Znaczy, czy będzie to przyczyna do naszej chwały, czy przyczyna naszego potępienia. Bo lepiej by było, gdybyśmy faktycznie powiedzieli w przyszłości, tak jak nasz Pan Jezus na krzyżu wykonało się. Czy wola Ojca wykonała się na mnie? To, co On dla mnie planował, jest udziałem mojego życia. Zrobić to można pewnie w łatwy sposób. Trudniej jest to wykonać. Teoria zawsze jest łatwa, żeby powiedzieć, wykonało się w moim życiu to, co On zaplanował. A jak finalnie do tego podejść? Wielu świętych mówiło, żeby wpatrywać się w krzyż w swoim życiu bardzo często. Żeby z tego krzyża brać siły, żeby z tego krzyża brać nadzieję, żeby z tego krzyża brać świadectwo. Jak w moim życiu mam dźwigać krzyż, jak w moim życiu mam być ukrzyżowany. Kojarzę z rekolekcji, które odbywałem w Częstochowie w tym roku, kiedy codziennie była taka praktyka odprawiania drogi krzyżowej i tam było takie ciekawe stwierdzenie, siostra, z którą rozmawiałem, mówiła, a co dzisiaj ukrzyżujesz w swoim życiu? To znaczy, jaką rzecz weźmiesz na tę drogę krzyżową i ją ukrzyżujesz. Ukrzyżujesz to nie tylko, że ją zabijesz, znaczy pozbędziesz się jakiegoś problemu, ale ukrzyżujesz to znaczy zjednoczysz z Panem. To znaczy Jemu oddasz na krzyż. To znaczy dasz Mu te sprawy przemienić. Dobrze by było codziennie coś krzyżować, bo codziennie jest coś do zmiany. Codziennie jest coś, co może dawać nam nadzieję na lepsze jutro. Tylko od nas zależy, jak tę rzeczywistość potraktujemy, jak to przeżyjemy i czy finalnie będziemy potrafili powiedzieć, wykonało się.